Wakacje zbliżają się ku końcowi. Na osłodę Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna przygotowała piknik z atrakcjami.
Co można zabrać ze sobą? Koc, koszyk smakołyków, rozłożyć się wygodnie na naszym zielonym terenie przed budynkiem i zobaczyć, co mamy do zaproponowania. Startujemy o 12:00. Będzie tradycyjnie, jak to już było przez całe wakacje, malowanie twarzy, puszczanie baniek mydlanych. Będzie bitwa na graffiti, tym razem na motywach literackich. No i troszeczkę na sportowo.
Pokaz taekwondo i kickboxingu.
I o godzinie 16:00 będzie pokaz warsztaty właściwie z capoeiry w rytmach muzyki etnicznej przygotowany przez grupę Manufaktura Kultury z Łodzi. Więc to też będzie taki barwny element taneczno-sportowy, powiedziałabym. No i ukoronowaniem tego dnia o godzinie 17:00 będzie gościł u nas Teatr Uliczny z Krakowa ze spektaklem Gral.
Będzie to sztuka obfitująca w efekty wizualne. W związku z tym, że rozpoczyna się rok szkolny, biblioteka zorganizuje również bezpłatną giełdę podręczników szkolnych.
Chcemy zachęcić uczniów, rodziców również, żeby nie przepłacali, kupując nowe podręczniki. Chcemy wyrobić w nich taki nawyk, żeby podzielili się między sobą używanymi podręcznikami. Oczywiście, żeby to były podręczniki, zaznaczam, które są w obiegu używane aktualnie, czyli najlepiej, najbezpieczniej przynieść ze sobą podręczniki z ubiegłego roku. Ja wiem, że w szkołach odbywają się takie giełdy na zakończenie i są to płatne giełdy, czyli uczniowie przynoszą, sprzedają, kupują i tak dalej. U nas to będzie się odbywało bezgotówkowo.
System będzie więc podobny jak w przypadku bookcrossingu. Piknik wystartuje we wtorek 30 sierpnia od godziny 12.